Witam, proszę Państwa, w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu mamy Pokemonowe Tik Toki, czyli content, który od niedawna na moim kanale i mamy to przynajmniej raz w tygodniu. I oczywiście następnie zapraszam Was na Basta Center Shop, na sklep z kartami Pokemon Go. Pokemon Go. No Pokemon Go też będzie, ogólnie z kartami Pokemon, prawda? Wiecie, o co chodzi. A my lecimy z TikTokami. Mamy dzisiaj, o panie, dużo mamy TikToków, ja ich nie widziałem, więc zaczynamy z pierwszym. <laughs> Nie, pięć na dziesięć. Ja bym chciał to odzobaczyć, nie? Chciałbym to odzobaczyć, naprawdę. Muszę sobie ogarnąć ten filtr, zobaczyć, jak to działa. Nie, serio, chciałbym to odzobaczyć, to Pikachu. Okej, next one lecimy.
Pikachu, I choose you! Pika, Pikachu, use Thunderbolt and put your whole Pikussy into it! Pika, what the fuck?
<laughs> Oj, Pika pussy, kurwa, jak?
Pikachu, I choose you! Pika, Pikachu, use Thunderbolt and put your whole Pikussy into it! Pika, what the?
Pikussy, kurwa. dziesięć na dziesięć jak dla mnie, what the fuck, Pikachu, dobra. Okej.
'Cause I have thirty thousand dollars in credit card debt. When they call, I tell them I can't pay it back yet. Credit card debt?
Okay. <laughs> Zajebisty pomysł na kartę płatniczą, nie powiem. Wy, wyjął sobie chipa, ale to już chyba lepiej zrobić sobie kartę płatniczą z własnym tym, z własną grafiką i w ten sposób. osiem na dziesięć. No, następny.
Hey, why don't you give me your phone? I'll put my number in it. Okay. Hey, what the? To protect the world from devastation.
Yy, dobra, to był moim zdaniem cringe na maksa. Dla mnie to jest zero na dziesięć i też chciałbym to odzobaczyć.
I, mm, mm, I, I, mm, mm, I, I, mm, mm, I, I, mm, mm, I, I, mm, mm, I,
Tak, że tak powiem, U W Girl w akcji i dziewięć na dziesięć. Ale myślałem, że skoro to jest y, oficer y, Jenny? Chyba tak? Dobrze pamiętam? To myślałem, że na koniec będzie, że Growlithe, ale okej. Oho, U W Girl part, zaczynamy.
Just a reminder, if you got stuffed Pokemon toys in your room, that means you're gay.
Nie jak mam to skomentować, yy, ocenę zostawiam wam.
No one will beat this part.
I'm unbeatable.
Bardzo fajna karta. Żałuję, że w takim stanie naprawdę aż, aż, aż przykro się robi, więc nie wiem, dwa na dziesięć. Oko, kolejne.
Show your baggy fit. Then what's underneath?
E, Okej, powiem tak, no e, mi to się za bardzo nie podobało. Szczerze myślałem, że pokaże się w jakimś już na przykład bikini pokemonowym, jak miała na sobie Snorlaxa, ale taki tam zwykły królik ruchacz i tyle. Aha. Y, zamysł fajny, wszystko spoko. Laska, ratuj swoje włosy, bo masz niezłe siano. Kolejny, tu znowu mamy UwU Girl.
They asked me if I had a type. I said grass type. They weren't talking about Pokemon. They were talking about the guys.
Chciałem to zobaczyć, naprawdę. Brak mi słów, po prostu brak mi słów. Lecimy z kolejnym i miejmy nadzieję, że będą lepsze.
Naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Zdać muszę ważny test, szkolić wszystkie z nich.
Nice, naprawdę, trzeba mieć talent, żeby takie rzeczy na sobie, że tak powiem, namalować, taki make-up sobie zrobić. Naprawdę, no tak bym powiedział, dziesięć na dziesięć chyba nawet. Oho.
じゃあ、先輩、にねんですね。これからよろしくね、先輩。
No i wszyscy wiemy, kto przed czym siedzi i co napierdala pod czym. I wiadomo, o co chodzi. Okej.
Przemierzę wzdłuż i wszerz i znajdę w sobie moc. Świat Pokemon zrozumieć chcę, znajdę wszystkie
Okej.
Ty i ja musimy ocalić świat. O, przyjaciel mój, rany rany wielki bój. To właśnie ty.
Ja pierdolę, Rainbow Rare Arceus V-Star przecięty, matko boska. Nie, ja, ja, ja nie wiem naprawdę, co ludzie mają w bani, żeby w ogóle zaczynać takie gry jak Open i Cut z tymi kartami Pokemon. Naprawdę nie mogę tego zrozumieć. No po prostu tragedia. Taką kartę, taką kartę rozjebać. No, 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 lećmy dalej.
I okej, wszystko fajnie, fajnie, tak, laska z Teamu R, taki cosplay, ale dlaczego znowu nie było założenia czegoś, co jest związane z poksami, tylko zwykła e, bluzka do cimci rimcim? Ja tego nie rozumiem, naprawdę. zero na dziesięć damy.
No teraz to ma wielkiego miecza. Jednak urósł. Widzicie, panowie, marzenia się spełniają. Nie martwcie się, jak, jak macie małego miecza. Jeszcze urośnie. Wystarczy, że legendarny Pokemon weźmie go do paszczy. Nie, to, to źle brzmi.
Ja pierdolę, kurwa. Jak macie małego miecza, to weźmie wam go do paszczy legendarnej. Ja pier... Jak w ogóle można coś takiego pierdolnąć? Ja nie wiem. Let's go again. Let's, let's go dalej.
O, fajny facet. Takiego jeszcze nie ma.
<laughs> Zajebiste, o, fajny facet. Tak jak, o, fajny Pokemon, takiego jeszcze nie mam. <laughs> dziesięć na dziesięć nawet bym dał. Okej.
Sorry I don't talk in a UWU voice. I don't know what you expected me to do.
Nie wiem, mi takie rzeczy się nie podobają. Dla mnie to jest mega chujowe, zero na dziesięć.
Dziarka w ciemno? Proszę bardzo. Od jakiegoś czasu u nas w studio jest opcja wylosowania sobie Pokebola, w którym mamy figurkę i dwie naklejki. Deal jest prosty. Tatuujemy to, co jest figurką. Jeżeli bardzo nie podejdzie, można negocjować czy coś z naklejki. Tutaj mieliśmy akurat Vaporeona, więc sprawa była prosta. W tym przypadku pokusiliśmy się o małą wariację i zrobiliśmy z niego sushi. Łyk kawy i do pracy. Szczerze mówiąc, sam nie mam pojęcia, co się kryje w tych pokebolach, więc zabawa jest przednia zarówno dla mnie, jak i dla osoby, która się decyduje na taki tatuaż. Tutaj macie gotową pracę. Zachęcam wszystkich odważnych do zgłaszania się do mnie. Dajcie znać, jak wam się podoba. Pozdro!
Dla mnie zajebisty pomysł, naprawdę mega, nie? Jak ktoś jest into tatuaże, myślę, naprawdę mega. I w ogóle ten Vaporeon jako sushi, zajebisty pomysł. dziesięć na, piętnaście na dziesięć.
Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu.
Pika Pi, Pika Pi. Chcę zobaczyć to, mówię ci. Let's go next.
I don't talk in a UWU voice. I don't know what you expected me to do.
Tak, no czyli taki typowy schoolgirl i wszyscy tam wiadomo co, pod czym co robią. Fajnie, fajnie. Ja takich rzeczy jakoś nie, nie wiem, nie ogarniam tego, nie, nie, nie rozumiem. Dalej. Zajebiste figurki, naprawdę mega, mega figurki, dziesięć na dziesięć. O, jest kot.
It's just a cigarette and it cannot be that bad. It's just a cigarette like you always used to do.
Yy, znam te prace, zapomniałem, kogo są te prace. Jest więcej takich Pokemonów przedstawionych jakby w prawdziwym życiu, jakby one wyglądały. Naprawdę są mega, a niektóre są naprawdę takie, bym powiedział, ostro mroczne. I nawet będąc terenem Pokemon, jakby te Pokemony miały tak wyglądać, no kurwa, niektórych za chuj mnie chciałem spotkać na żywo, bo myślę, że można gdzieś się zesrać niż z takim Pokemonem walczyć, albo próbować go złapać, bo jakiś taki, nie wiem, Victreebel cię walnie accident, to by cię po prostu nie było. Także, no, dla mnie to są prace dziesięć na dziesięć. O, znowu Cut i Open.
Cut or open? Cut. O M G.
No i właśnie dlatego takich ludzi, proszę państwa, nic, tylko jebać za głupotę. Przedostatni Tik tok. Zajebiste, kurwa, wchodzi Pikachu z paralizatorem, zajebiste, mega dziesięć na dziesięć. I proszę państwa, ostatni Tik tok na dzisiaj.
Po co ci?
Zajebisty kawał dobrej roboty, mega ten Charizard, naprawdę wykonanie zajebiste. Yy, ten dym z paszczy, mega, mega, naprawdę mega. Jak ludzie chcą, proszę Państwa, to mogą zrobić zajebisty cosplay. I to było na tyle dzisiaj, mam nadzieję, że się podobało. Jeszcze raz zapraszam na Basta Center Shop. Jak wy to oglądacie, to nie wiem, czy jest przed Dejno C D, czy jest po Dejno C D, więc albo wam życzę powodzenia, albo mam nadzieję, że wam Dejno C D poszło. Mi Dejno C D pójdzie w pracy, cieszę się, że są potem inne atrakcje, ale o tym to już będzie w odcinku z Dejno C D. Widzimy się, proszę Państwa, w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć! O matko boska. Się spociłem.